Nie wiemy na pewno, skąd przyszli mędrcy, ale możliwe jest, że podróżowali setki kilometrów, aby zobaczyć Jezusa.
We can't be sure exactly where the wise men came from, but it's likely they traveled hundreds of miles to see Jesus. And if they followed a star, it's likely they traveled at night and not during the day.
Jeżeli podążali za gwiazdami, to jest bardzo prawdopodobne, że podróżowali nocą, a nie za dnia.
Quite the journey. They had studied the messianic prophecies of the Old Testament and the time prophecies of Daniel.
Długa podróż. Przestudiowali mesjanistyczne proroctwa Starego Testamentu oraz proroctwa czasu Daniela.
They arrived in Jerusalem, God's own city, and asked in Matthew 2 verse 2, "Where is he that is born King of the Jews?
Przyjechali do Jeruzalem, miasta Pana Boga, i zapytali: Gdzież jest ten król Żydów, który się urodził?
For we have seen his star in the east and are come to worship him."
Widzieliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przyjechaliśmy, aby oddać mu pokłon.
And they were the only people in town asking the question.
Byli jedynymi ludźmi w mieście, którzy zadawali to pytanie.
Everyone else had the scriptures, access to the prophecies, but their attention was elsewhere.
Każdy miał tam pismo, dostęp do proroctw, ale ich uwaga była gdzieś indziej.
A million things compete for our attention, but no one can afford to ignore the most important matters.
Milion rzeczy może walczyć o naszą uwagę, ale nikt nie może sobie pozwolić na ignorowanie najbardziej ważnych rzeczy. Upewnij się, że wiesz, co mówi Biblia i co Bóg mówi do ciebie.
Be sure you know what the Bible says and what God is saying to you. Let your main focus be on God's Word.
Niech twoja główna uwaga spoczywa na Słowie Bożym.
I'm John Bradshaw for It Is Written.
John Bradshaw dla It Is Written. Żyjmy dzisiaj każdym słowem.
Let's live today by every word.